Siemano, to ja Paweł Piekło i dzisiaj gramy w Art of War Legends. Zostawiajcie subskrypcję. Pisa, jedna osoba napisała mi, że terytorium, a aż cztery chyba osoby, czy tam trzy, nie wiem, już nie pamiętam, napisały mi arena. Także dzisiaj lecimy z areną i wyzwaniami. Dobra, otwieramy sobie box. Dobra, mamy bohatera. Uhuhu, coś nowego. Mhm. Coś innego. O, coś mamy z wyzwań. Czekajcie chwilę, bo tu można sobie otworzyć. Królewski totem mamy. Dobra, moi widzowie, słuchajcie. Musimy wejść jeszcze w sklep, zobaczyć, co jest za darmo. <gasps> Jedna katapulta jest za darmo. I jeszcze ten. Kupujemy. Ha. Ale fajnie. Można sobie skup- dokupić zawsze. U, mamy punkt do niego. Dobra, to było wszystko. I teraz arena. I gramy na wyzwaniach. Mm-hmm. Weźmiemy mocniejszego. Łe, tak mało wojska ma. Ja nie wiem. On ma tego? Mm. Może tego. Mm. Mało rozplanowane, mało lepszone. Uhuhu, wygraliśmy.
Ale więcej pucharków nam nabije. Zobaczymy tego pana, ile on ma armii. No, mi się wydaje, że przejdzie. Mi się wydaje, że przejdzie. Dobra, lecimy. Aha, chciałbym wam polecić też kanał Jakub Gra, Lore Gra. Wpadajcie na Robloxa i wpiszcie sobie Paweł dwadzieścia trzy lol i może będziemy grać razem na odcinku. No tutaj nie wiem, czy będę miał szansę. Mam tego bohatera, ale nie wiem. Jak mówiłem, dobrze ulepszone wojsko daje większą. Patrzcie. On, ten, ten lodowy jest najlepszy. Nie? Minus pięć pucharków, kurde. Ale tam dobra. Ty gościu, to się schować możesz, że tak powiem. W ogóle mi tak dużo wojska nie odbiera, no. Odbierz nagrodę. O, odbierz. Mamy skrytobójcę, dobra. Mamy piętnaście osób w barakach. Dobra, i teraz ulepszamy, słuchajcie, moi drodzy widzowie. Trzeba sobie poulepszać. Katapulty se poulepszać. Wikingów se poulepszać. Magów se poulepszać. Już będzie lepiej. Paladynów. Kurde, a ile oni są gwiazdkowi? Ten trzygwiazdkowy, ten jednogwiazdkowy, kurde. O, możemy tego sobie pod... I git. Hmm. No i git jest, nie? Dobra, git czat.
A dawaj na mocniejszego, dawaj go. Dawaj go, ma srebro, ziomek. Co, on ma już dwieście wojska? A, ja też mam tego. Szkoda, że nie można. Można zastępywać, ale w git. Hmm. O, dawaj też tego. <laughs> Zmierzajmy się. No, powiem, że mi więcej wojska odbiera i mu też. Dosyć, że tak się bronię. Oni się bronią dobrze. Dosyć. No, moi dużo pokonali jakby, ale już przegrywają. Raport. Trzeba próbować walczyć z nimi właśnie, bo... Mhm. Oni są skrytobójcy, są fajni. Oni biorą od tyłu. Także za to chwalę tą jednostkę. Bo jest skrytobójcy połącz. Mamy na trzecim levelze skrytobójców. Ja z tym ziomkiem kiedyś grałem, serio. Już mi zabił? Ej, to jakiego on ma bohatera? Chwila. Też mu zabiłem bohatera. O. Ło, lipa. Ale gościu ma tego gówna. Ja cię kręcę. Znowu porażka. Ale dużo mają armii w ogóle. Dobra, ale co poradzić? No z tym to wygramy. Z tym to wygramy. Po prostu jest git. Wygramy z nim.
Dwa. Będzie co odbierać. Możemy ten. Dobra, coś trzeba wypuścić. O, ale oni są git. Hmm. Kurde, ja bym chciał gdzieś ich postawić to coś. Demon. Demon. O, ich se połączę. Wtedy tego se połączę. Łowcy dusza. Łowcy duszy. Hmm, szkoda, że tak mam mało. Żeby jeszcze ich połączyć, jeszcze ten, jakiegoś innego. Dobra, to już ich dam. Damy tu. Skrytobójców damy też tu. Yy, można gdzieś, nie można. Szkoda. Kurde, piszcie w komentarzach, jak zrobić te działki, jak ktoś wie. Naprawdę, tak mało jest tych działek, że... No dzisiaj trochę tych pucharków trzeba se wbić. Gościu, masz Harry Pottera jakby, ale... Słabo wojska masz. Widać, że początkowy gracz jak ma tego jakby Harry Pottera, jak go tam nazywam. Se go nazywam Harry Pottera. Uuu. trzysta. trzysta. Ło! I czujecie bazę? Zobaczcie, i tu już będzie drugie. dwa tysiące tych, tego. Ja pierdzielę. Ej, piszcie w drugim odcinku, to będzie już teraz dziesiąty. Piszcie w komentarzach, czy mam nagrywać arenę czy terytorium. Piszcie tak serio, tak jak było wczoraj wtedy. Piszcie w komentarzach. Piszcie, proszę was. Bardzo piszcie w kom.
Ło, ładnie nam wojska odebrał. Do takiego? Ale trochę za, za mało wojska, żeby ze mną wygrać. Trzeba na pewno pucharków dużo wbić. To na pewno. Tym, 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 tym. A, czterysta. No, nie wiem, czy tu będę y, świętował. No, już nie. Kurde, szkoda, że nie wybrałem tej jednostki. Tego to tego pana trzymam. Kurde, szkoda. Fuck. Coś lepszego trzeba wybrać. He. Zastąp. Hmm. Hmm. Bielwo. Hmm. Ej, znowu? To jest właśnie mój problem, że ja bohaterów nie ulepszam. Ja pierdzielę, ale to jest mój problem, że ja bohaterów nie ulepszam. Czajcie bazę, nie? Ja pierdzielę. Dobra, lecimy. Nie no, tu się chyba nie sprawdzić. Hmm. Ale mu życie odbierają. Hmm. Przecież tu można taką fajną kaskę zarobić jakby. Mm. Kurde, szkoda, że już nie ma koła Holton. O właśnie.
To mam. Czyli muszę mieć. Bo chyba to muszę mieć, ja nie wiem. Mistrz kart. Deck review. Mistrz kart. Kurde, szkoda ten, że nie mam. Mm, tego to ja znam. To ja tam to ja znam tego. Mm. Mm, mm, mm. Ha. Szkoda. Dobra, to lecimy jeszcze na... O, już jestem bardziej żyty. O. Oj, nie wiem, czy tu wygram. Moi widzowie. Ej, ile ja mu wojska odebrałem? On miał dwieście coś. A mu odebrałem aż tyle? Ej, to ja mu dobrze, dobrze robiłem. Chociaż że przegrałem, ale... Dobra, moi kochani, dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek z tego, także jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A ja już się z wami żegnam do kolejnego odcinka. Czołem, już wam tu się pokażę. Elo, elo, elo.